I zastanawiam się, jak według pana farmaceuci powinni wykorzystać ten fakt, że te szczepienia są teraz bezpłatne dla pacjentów oczywiście, szczególnie pacjentów 65 plus, ale praktycznie wszystkich po 18 roku życia. Bo tutaj mi osobiście ciśnie się na usta słowo koadministracja. Pacjenci są przyzwyczajeni do tego, że szczepią się co roku przeciwko grypie. Czy pana zdaniem tacy pacjenci są też takim dobrym, można powiedzieć w cudzysłowie, materiałem do przekonania ich do zaszczepienia się przeciwko dodatkowym chorobom, które, jak się okazuje i jak rozmawiamy, bywają nawet czasami bardziej niebezpieczne od tej grypy?
Oczywiście, że tak. Właśnie jedną z nich jest wirus RSV. Ja jestem absolutnie zwolennikiem koadministracji z uwagi też na to, że jest udowodniony wysoki profil bezpieczeństwa tych szczepień. Zdecydowanie nie ma tu najmniejszego problemu, żeby w tym samym czasie zarekomendować oczywiście szczepienie przeciwko RSV, jak i oczywiście grypie. Nie ma tutaj najmniejszego problemu, możemy skorzystać z dwóch ramion, albo w prawe, albo w lewe, w zależności jak oczywiście tutaj preferujemy. Nawet też czasem jest możliwa koadministracja nawet trzech szczepień, oczywiście nie w to samo miejsce, tylko w różnych miejscach, oczywiście w obrębie ramion. Więc jest to jak gdyby wszystko możliwe, wykonalne i przede wszystkim bezpieczne, nie ma się czego bać. Koadministracja dwóch to jest to, co z reguły ja sobie funduję. Z reguły jest to grypa bądź jakiś jeszcze dodatek, w tym wypadku na przykład RSV.